Najlepszy serwer CraftCore.pl.
CraftCore.pl.
Chcesz się wyróżniać i nie wyglądać jak zwykły gracz. Disco zbroja jest właśnie dla ciebie. Będzie ona zmieniać kolory, posiada wiele trybów. Dodatkowo, jeżeli posiadasz na przykład diamentowy set, to disco zbroja będzie zmieniała jego kolory. Zaciekawiony? Spójrz na to! DJ, zapodaj dobrą nutkę. Każdy cebulak będzie ci tego zazdrościł.